Jesteśmy w tej chwili na samym początku ulcinjskiej wielkiej plaży, słynnej plaży ciągnącej się na trzynaście kilometrów piaszczystego wybrzeża. Natomiast tutaj właśnie zaczniemy nasz spacer po czarnogórskich atrakcjach. Ja nazywam się Łukasz Wieczorek, jestem koordynatorem kierunku Czarnogóra i będę miał przyjemność pokazania Wam najpiękniejszych i najbardziej charakterystycznych miejsc w tym kraju. Wyruszamy w dalszą podróż. Zapraszam! Nie bez powodu Czarnogóra reklamuje się hasłem Montenegro Wild Beauty, czyli dzikie piękno, ponieważ faktycznie kiedy spacerujemy tutaj czy to po wybrzeżu, czy kiedy zapuścimy się troszkę dalej w te piękne, potężne czarnogórskie szczyty, przekonamy się, że cała ta przyroda jest jeszcze nietknięta w dużej mierze przez człowieka. W związku z tym możemy obcować z tym, co natura zafundowała w Czarnogórze najpiękniejsze. Podczas pobytu w Czarnogórze czas można spędzać w zupełnie, zupełnie różnoraki sposób. Ci, którzy lubią wypoczywać na leżaku, mogą wylegiwać się na plaży, korzystać z basenów lub chociażby z aktywności w figloklubie, który znajduje się w Czarnogórze w hotelu Otrant. Ci natomiast, którzy wolą aktywny wypoczynek, mogą skorzystać z takich atrakcji jak kitesurfing, paralotniarstwo, nurkowanie, rafting na północy w górach Czarnogóry, czy chociażby podróże na rowerach, bądź też górskie wędrówki. Oprócz tego w aktywny sposób można również zwiedzać, korzystając chociażby z lokalnego programu Rainbow, który mamy dla Państwa przygotowany. To, co również zachwyca w Czarnogórze, to także jej kuchnia oraz ludzie, którzy cały czas uśmiechają się tak, jakby chcieli nas przywitać jak członków swojej rodziny. Budwa to jedno z najchętniej wybieranych przez turystów miasto do wypoczynku w Czarnogórze. Zachwyca nie tylko różnorodnymi plażami, ale też przepięknym starym miastem, po którym spacerować można zarówno za dnia, jak i w nocy. To, z czego również to miasto słynie, to przede wszystkim ogromny wybór klubów i dyskotek. Także jest to miejsce nie tylko dla tych, którzy pragną odpoczywać w świetle adriatyckiego słońca, ale także chcą świetnie wieczorami się bawić. Czarnogóra to nie tylko kraj bajecznych wakacji, to także miejsce, gdzie swoją lokalizację znajduje coraz więcej festiwali. Festiwale muzyczne, filmowe, teatralne, to właśnie te wydarzenia kulturalne znajdują tutaj swoje miejsce i swój dom. Natomiast to także lokalizacja, gdzie swoje centrum performansu otwiera jedna z najbardziej znanych performerek Europy, Marina Abramović.
To, co widzicie za moimi plecami, to Jezioro Szkoderskie, największe jezioro na Bałkanach. Jezioro, którego powierzchnia, w zależności od tego, o jakiej porze roku mówimy, zupełnie, zupełnie się zmienia. Ale to, co również ważne, to to, że jezioro jest jednocześnie największym rezerwatem ptactwa wodnego w Europie. Mamy tutaj prawie połowę wszystkich gatunków ptaków, które możemy w Europie odnaleźć, a spotkamy tu między innymi pelikana, flaminga, czaple, no i również jedną małą ciekawostkę, co prawda nie ptaka, ale potężne, potężne zwierzę żyjącego na wolności, hipopotama. Zatoka Kotorska to jedno z najpiękniejszych miejsc na czarnogórskim Adriatyku. Złożona z kilku zalewów, prezentuje się praktycznie tak jak fiordy na północy Europy. Bardzo często też nazywana jest jedynym fiordem na Adriatyku, mimo że miejsce to powstało w zupełnie, zupełnie inny sposób. U stóp tej zatoki, gdzie potężne góry, które znajdują się za moimi plecami, opadają prawie pionowymi ścianami do wąskich wód zatoki, leży miasto Kotor, do którego za momencik przejedziemy.
Pond five dot com. Pond five dot com. Pond five dot com. Pond five dot com. Pond five dot com.
Kameralne miasteczko Petrovac, położone zaledwie dwadzieścia minut jazdy komunikacją publiczną od rozchwytywanej przez turystów Budwy. Zachwyca spokojem, wspaniałą plażą i piękną promenadą, którą można zobaczyć za moimi plecami. W tej miejscowości możecie wypoczywać Państwo w niedawno wyremontowanym czterogwiazdkowym hotelu Castellastwa.
Pond five dot com.
Stary Bar to takie miejsce w Czarnogórze, gdzie możemy dotknąć autentycznej, żywej historii. To jedna z najstarszych osad w tym kraju, ale jednocześnie miejsce, gdzie możemy spotkać ogromną liczbę potomków dawnych Turków otomańskich, którzy niegdyś okupowali te terytoria. To także miasteczko, gdzie skosztujemy najlepszych słodkich przysmaków na całym czarnogórskim wybrzeżu.
Pond five dot com.
Plaża, na której obecnie jesteśmy, to plaża w miejscowości Sutomore. O, miasteczko Sutomore jest położone w zasadzie w połowie drogi pomiędzy Budwą i Ulcinjem, dwiema najbardziej charakterystycznymi, ale też najbardziej rozchwytywanymi przez turystów miejscowościami. Sama plaża, na której obecnie się znajdujemy, ma długość około dwóch kilometrów, natomiast urzeka przede wszystkim swoim pięknym, bardzo drobnoziarnistym żwirem, a będąc świetnym kompromisem dla osób lubiących wypoczynek na miękkim piasku, jak również dla osób, które o, lubią wypoczywać przede wszystkim na nieco twardszych, ale za to nie wchodzących w każdy zakamarek kamieniach. Miasto Ulcinj to najbardziej wysunięta na południe miejscowość na czarnogórskim wybrzeżu Adriatyku. Dzięki swojej fantastycznej lokalizacji słynie między innymi z przepięknych piaszczystych plaż, jak chociażby ta maleńka, niewielka, kameralna plaża, na której znajdujemy się obecnie w samym centrum miasta. Oprócz tego mamy także w Ulciniu wielką plażę, słynną ulcińską trzynastokilometrową piaszczystą plażę, przy której znajduje się chociażby hotel Otrant, znajdujący się w ofercie Rainbow Tours. Natomiast to, czym ta miejscowość również urzeka i oczarowuje, to przede wszystkim mieszanka kultur, dająca możliwość kontaktu z jednej strony z typową, charakterystyczną dla Czarnogóry kulturą prawosławia, jak również z przepięknym, orientalnym posmakiem, którego możemy w tym miasteczku doświadczyć dzięki mniejszości muzułmańskiej, która zamieszkuje to miasto.
Pond five dot com. Pond five dot com.
Za dawnych czasów każdy młody Czarnogórzec, który chciał się ożenić, musiał najpierw posadzić w pobliżu swojego miejsca zamieszkania kilka drzew oliwnych, tak żeby w przyszłości rodzina, którą założy, miała z czego się utrzymywać. Tak też w Czarnogórze powstała cała masa oliwnych gajów, które do dzisiejszego dnia są znakiem firmowym tutejszego regionu.
Pond five dot com.